W słupek trafił Antonin. Chwilę później chybił natomiast Błanik. Na brak dogodnych sytuacji nie narzekała również Pogoń. Bardzo dobrze wyglądał Kamil Grosicki. Kapitan gości dwoił się i troił, aby jego zespół wrócił do gry. Mocne uderzenie reprezentanta Polski skutecznie zatrzymał jednak Xavier Dziekoński. Bramkarz Korony był dziś nie do przejścia. W 70. minucie na murawie zameldował się Rajmund Molnar. Niestety nie okrasił debiutu zdobyczą bramkową. Mimo licznych prób po obu stronach, gol Błanika był pierwszym i zarazem ostatnim w tym meczu. Korona Kielce pokonała u siebie Pogoń Szczecin 1-0 i awansowała na trzecie miejsce w tabeli. Portowcy zagrali zaś jak dawniej i polegli na wyjeździe. Pogoń po 8 kolejkach ma 10 punktów.